Witam Was serdecznie na moim kanale albo na mojej stronie internetowej. Wszystko zależy od tego, gdzie ten film oglądacie. Witam wszystkich serdecznie na kolejnym filmie. Tym razem mamy geometrię analityczną i zadanie związane z wektorami. Aby to zadanie rozwiązać, warto byłoby być wyposażonym w taką podstawową wiedzę dotyczącą geometrii analitycznej, jej wstęp. A ten wstęp jest omówiony na moim filmie, który serdecznie polecam na stronie internetowej do oglądnięcia, jak również na kanale. No cóż, jak już jesteśmy do tego przygotowani, żeby to zadanie rozwiązać, no to zobaczmy, cóż to za treść. Dla jakiej liczby m wektory p, o takich tutaj współrzędnych minus m minus 2 i q 3m minus 2 i minus 4 są równoległe. Podaj współrzędne tych wektorów. Przypomnijmy może sobie, jaki jest warunek równoległości dwóch wektorów. No tak jak mamy tutaj wektor P, będzie równoległy do Q wtedy i tylko wtedy, gdy <clears throat> P będzie tak miał się z wektorem Q, że jeżeli ja wektor Q pomnożę przez pewną liczbę A, gdzie A należy do liczb rzeczywistych, no to wtedy otrzymam wektor P. Co to znaczy? Popatrzcie, jakbyśmy zapisali to w ten sposób, że nasz wektor P niech będzie miał współrzędne Px i Py, no to ja mogę napisać, że to jest A razy Qx i Qy. No okej, no to zobaczcie, co tutaj się dzieje. Co to oznacza? Że Px będzie równe A razy Qx, a w związku z tym moje A będzie równe Px przez Qx. A po drugiej stronie będę miał Q, nie Q, tylko P. Będę miał PY równe A razy QY. W związku z tym moje A będzie równe PY przez QY. I co się tutaj dzieje? No porównajmy A. No wiadomo, A równa się A, czyli PX do QX będzie równe PY do QY.
No, musimy zbadać po prostu, kiedy te wektory będą równe i w tym te wektory będą równoległe, no wtedy, kiedy a będzie takie samo dla współrzędnych x-owych i współrzędnych y-owych. No i tutaj już mamy ten wzór, z którego będziemy mogli za chwilę skorzystać. No cóż. Chcesz obejrzeć dalszą część filmu? Zapraszam Cię na moją stronę internetową www.matematykaoswojona.pl. Tam, gdy wykupisz abonament, który kosztuje już kilka złotych, możesz obejrzeć ten film do końca, jak również inne filmy, w których rozwiązuję zadania, przekazuję teorię z matematyki oraz z fizyki. Na tej stronie możesz mi również przysłać informacje, jeżeli jesteś zainteresowany na przykład zajęciami indywidualnymi z matematyki, z fizyki lub też z matury, bo prowadzę kursy maturalne z matematyki i z fizyki. Także dziękuję, zapraszam na moją stronę internetową i powodzenia, do zobaczenia.